Witaj w Camtasia Studio. W tym poradniku pokażę Ci, jak łatwo i sprawnie korzystać z tego jakże prostego programu. Jeżeli ten poradnik Ci nie wystarcza, wybierz z pozycji menu zakładkę Help, a następnie przejdź do Tutorials. Edytor dzieli się na trzy części: media, linia czasu oraz podgląd. Podgląd to miejsce, gdzie możesz dowolnie edytować swoje media, zmieniać rozmiar, pozycję czy wielkość. Linia czasu to miejsce, gdzie zarządzasz całym filmem. Oto linia czasu pokazuje minuty i sekundy. Kiedy budujesz swój własny film, zaczynasz od lewej strony, idąc w prawo, ale tego chyba nie muszę tłumaczyć. Jeżeli warstwa jednej ścieżki jest wyżej od drugiej, to logiczne, ona ją zakrywa. Dla przykładu, jeżeli przeniosę daną ścieżkę wyżej, zakryje ona poprzednie objaśnienie. Zaraz wam to pokażę. Używając zoomu czasu możesz w łatwy sposób nim manipulować. Jest on bardzo pomocny. Nowe media można bardzo prosto wprowadzić na linię czasu. Wystarczy je przeciągnąć na oś. Żeby zmienić pozycję, wystarczy ją przesunąć. By przedłużyć czas wyświetlania, rozciągnij obustronnie dany materiał. Ważną częścią w tym edytorze jest przycisk Play. Teraz widać, że film został odtworzony. Kliknij gdziekolwiek na linii czasu, by dostać się do danego punktu. Żeby wyciąć dany element, zaznacz dany obszar i naciśnij Cut Button. Jeżeli nie chcesz, by z pewnej ścieżki wycięto dany fragment, po prostu zaznacz kłódkę blokady na ścieżce. Jeżeli zdarzy Ci się błąd, naciśnij kontrol Z. Podwójne naciśnięcie powoduje usunięcie zaznaczenia. Teraz przejdźmy do mediów. Tutaj znajduje się wszelkie media do stworzenia swojego pierwszego filmu. Library, czyli biblioteka. Tutaj znajdują się bardzo pomocne materiały, z których możesz skorzystać za darmo. Jeżeli Ci to nie wystarcza, kliknij w link Get More Media. Oczywiście wszystko jest za darmo.
Żeby dodać na przykład wyjaśnienie, wystarczy, że przeciągniesz je na oś czasu. Podwójne kliknięcie na objaśnienie spowoduje otwarcie menu, gdzie możesz dowolnie edytować treść bądź styl tekstu. By dowiedzieć się więcej o przybliżaniu, oddalaniu, tak jak teraz na filmie, sprawdź inne tutoriale na stronie. Poznaliśmy już niektóre elementy z menu Media, ale są jeszcze inne opcje, na przykład takie jak nagrywanie dźwięku, nagrywanie obrazu, efekty specjalne, które w prosty sposób umieszczasz na linii czasu. Właśnie w taki sposób. Wystarczy przenieść. Dowiedziałeś się, jak edytować, ale jak nagrać obraz? To proste. Wystarczy wybrać opcję z panelu Record the Screen. Jeżeli już nagrałeś film lub masz jakiś dany materiał, naciśnij Import Media. Jeżeli zakończyłeś pracę z edytorem i chcesz wyrenderować film, wybierz z menu trzeci przycisk z kolei Produce and Share. Wybierz interesującą Cię opcję. Możesz także skorzystać z serwisu podanego na ekranie do wgrywania wybranych materiałów. Pamiętaj o poradnikach oraz o pomocy. Do dzieła, stwórz swój pierwszy film. Ja już go mam, a ty? Dziękuję za oglądanie.